Cześć! Dzień dobry, ja jestem Aga i dwa odcinki temu trochę Was okłamałam. Mianowicie, jak przystało na kanał Aga Przesadza, z pełnoprawną kaladziarą, ze zdiagnozowaną kaladiozą, tak jak to już ustaliliśmy w ostatnim odcinku, to nie mogło być tak, że ja będę miała tych kaladiów tylko tyle. Oczywiście, że tak jak Wam wspominałam, w maju zasadziłam też kolejną partię innych odmian, no i właśnie je sobie obejrzymy. A jest co oglądać, bo liście mam tu, mam wrażenie, jeszcze większe. I zaczniemy sobie od caladium różowo-białego, którego na pewno jeszcze na tym kanale nie widzieliście. Mianowicie caladium Pink Cloud. Wiadomo, chmurka, mamy tutaj trochę bieli. To unerwienie jest właśnie takie, jakby Wam to tu pokazać, może tu jest lepsze światło, takie białawe. Liść jest właśnie różowo-biały. No to jest po prostu cud miód malina. Jak sobie też porównacie go z moją twarzą, no to mniej więcej jest tej samej wielkości. Niestety zaszczycił mnie jak na razie tylko jednym liściem i jednym kwiatkiem, który, jak to zwykle u kaladiów bywa, jest po prostu przepiękny i przecudowny i zaraz będziemy go musieli uciąć. No i tak, tak wygląda. No uważam, że jest prześliczne. Jeszcze go na tym e, kanale nie widzieliście i myślę, że warto też wziąć takie caladium pod uwagę i na pewno zasadzić trochę wcześniej niż ja. Kolejnym różowym caladium jest caladium takie oto. Tego chyba też nie widzieliście jeszcze na kanale, nawet w jakiejś takiej małej, dopiero rosnącej formie. Tak ono wygląda. Ono mi też wygląda na Fanny Munson, tylko trochę lepiej zaróżowione. Natomiast nie mam pewności. Zobaczę, co tutaj jest napisane na e, doniczce. Zawsze jak sadzę kaladia, a przynajmniej prawie zawsze, to staram się ten paszport rośliny z opakowania zamieścić. Według, y, według tej mojej etykietki jest to Caladium Flori, Flori, Florida Alice. Nie jestem pewna, czy to ono. Sprawdzę, postaram się odszukać tę odmianę, jak ona się tak naprawdę nazywa i Wam tutaj napiszę. To jest bardzo ładne. Jak widać, mm, ma spore liście. Tylko dwa, ale zawsze coś. Puszczę tutaj kolejny. Myślę, że jeszcze ten miesiąc, dwa powinno mnie pocieszyć. A skoro już się tak odwołuję do tego ostatniego odcinka, to być może kojarzycie, że zapowiadałam Wam tam prawdziwą psychodelę w postaci Caladium Florida Moonlight. To jest moje Florida Moonlight. Tak wyrosło. To jest na pewno któraś z tych sadzonek, którą Wam pokazywałam ostatnio. Natomiast nie jestem pewna, która. No zobaczcie, tutaj normalnie trzy liście jak nic są wielkości mojej głowy.
No to naprawdę, no nie da się tego inaczej określić niż, niż psychodela. Te nerwy też, im, im dalsze liście mam wrażenie, że są bielsze, im, im nowszy liść. No jeśli lubicie białe rośliny, no to obowiązkowo. Oprócz tego dużego mam też takie. W ostatnim odcinku też próbowaliśmy dotrzeć do tego, jaka to jest odmiana. Wyszło na to, że to też Florida Moonlight. Wydaje mi się, że przyszło mi zamiast June Bride albo zamiast e, White Christmas, chyba tak. White Christmas ostatecznie nie pojawiło mi się w mojej kolekcji, więc, e, więc wydaje mi się, że po prostu zamiast White Christmas wysłano mi taką bulwkę. Więc to jest egzemplarz numer dwa. No i egzemplarz numer trzy. Ty już byłeś, nie pchaj się tak do ekranu. Egzemplarz numer trzy. To też jest Florida Moonlight. Albo właśnie June Bride. W sumie on jest taki troszkę bardziej unerwiony na zielono. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko Florida Moonlight. Raczej myślę, że rozwinie e, kolejne białe liście. No też bardzo ładny. Mm. To może teraz przejdziemy do malucha. To jest po prostu caladium, które zdecydowanie zamyka moją stawkę. Tutaj będzie lepsze światło. I wykiełkowało mi jako ostatnie. Proszę bardzo. Sprawdźmy, jaka to jest odmiana, bo tego już niestety nie pamiętam. Te ostatnie e, bulwy zamawiałam już jako taką masówkę, po prostu co zostało. One mniej więcej kosztowały mnie wtedy po sześć złotych za bulwę. Co mówi nam etykietka? Etykietka mówi, że to jest Florida Sweetheart. Wydaje mi się, że nie jest to Florida Sweetheart. Ona miała być chyba taka trochę bardziej powyginana. No ale jeszcze zobaczymy. To na pewno wrzucę Wam na Instagramka, bo sama jestem ciekawa, co z niego wyniknie. Trochę kropeczkami tutaj. Przypomina mi Red Flash. To, które, od którego się ta choroba zaczęła, tak jak Wam wspominałam w ostatnim odcinku. Też ma właśnie takie białe plameczki z różowym środkiem. Ale niektóre liście takie nie są, więc nie wiem. Tutaj mi rośnie kolejny duży, więc myślę, że jak już ten duży wyrośnie, to będziemy wiedzieć, co to jest. No ale bardzo ładny. Taki po prostu ostatni w mojej stawce w tym sezonie. Co my tu jeszcze mamy? Jeśli chodzi o Florida Sweetheart, to właśnie jest takie caladium, które ma trochę inne liście, bo one są e, takie powykręcane, pofalowane. Już Wam mówię, o co mi chodzi. Myślę, że to będzie mi o, łatwiej znaleźć. Widzicie? Mam tu też takie caladium. I to mi się wydaje, że nastąpiła właśnie pomyłka. Być może to jest Florida Sweetheart, albo na przykład White Wing. Też mam takie podejrzenie, że może to być White Wing. Przynajmniej z takim caladium mi się kojarzy, jak sprawdzałam. No i właśnie, zostało zasadzone jako White Christmas, więc no te ostatnie bulwy, które zamawiałam, to one już tak chyba przyszły losowo. Jest dosyć spory. Na razie ma dwa liście, ale wydaje mi się, że tak. Już tutaj idzie kolejny. Może będzie go widać, a może nie. Jeśli nie, to uwierzcie mi na słowo. No i są takie pofalowane.
Jak takie płomienie trochę wyglądają. Szkoda, że są białe. Jakby były jakieś takie różowe, to myślę, że byłyby jeszcze śmieszniejsze. No i mam takie drugie takie caladium, które też wydaje mi się, że przyszło incognito, a raczej pod inną nazwą, jako taki tajniak. I ono jest... O nie, jak was tutaj wydostać teraz? Dobra, udało mi się je wyplątać. Tutaj jest w zasadzie podobna sytuacja. Wydawało mi się, że to może być jakieś inne, ale też ma takie różowe końcówki na liściach. Tak jak wspominałam, właśnie jest pofalowane. Może ono się będzie jeszcze zaróżawiać od słońca? Nie wiem. Ładny też koleżka. Taki inny w porównaniu do tych pozostałych kaladiów. I to z kolei zostało zamówione jako June Bride. A zdecydowanie nie jest to June Bride. Um, wydaje mi się, że to będzie właśnie White Wing. Jeszcze potwierdzę, będziecie mieli tutaj wszystko napisane. Fajna trafiła mi się niespodzianka. Tutaj jest z kolei caladium, które wydaje mi się, że zamawiałam umyślnie, a przynajmniej e, pokryło się z tym, które autentycznie zamawiałam. Jest to caladium Festivia. Ono właśnie powinno mieć chyba takie różowe środki, nawet z białą otoczką, na tle zielonego liścia. Mam na ten moment trzy listki i po prostu wybitnego kwiatka. Ja już się poddałam z tym zapylaniem kaladiów, naprawdę. To jest jakaś wyższa szkoła jazdy. Więc chyba go utniemy. Tak ten listek wygląda. I właśnie kolejny listek idzie już yy, z taką białą otoczką wokół tego różu. No bardzo ładny jest koleżka. Tutaj ma właśnie e, intensywnie różowy ten kolor. Ja ogólnie jestem ogromną fanką różowego koloru w roślinach, więc stąd miłość do kaladiów i stąd sympatia do tego konkretnego też. Sprawdzam, czy nic już więcej nie pominęłam i czy mogę oficjalnie powiedzieć, że to już ostatnie caladium, które zobaczycie w tym roku na kanale. Jest to Pink Beauty. Nie Cloud, tylko Pink Beauty. E, taka odmiana co prawda już była na kanale, ale w innym egzemplarzu, którego się już pozbyłam. No ale zobaczcie na ten liść, on jest większy od mojej głowy. Nie wiem, czy to widać. Jest przepięknie wybarwiony, no po prostu tak mi się podoba. Te duże liście, które ta partia kaladiów puściła, to jest coś niesamowitego. I puszcza tutaj kolejnego. Myślę, że jeszcze też mnie chwilę w tym sezonie nacieszy. Prześliczny jest. No zobaczcie. Wydaje mi się, że kaladia z natury puszczają takie duże liście, ale być może gdzieś, to te, gdzieś tam jest to też zasługa mojego nawożenia. Nawożę je co dwa tygodnie i na zmianę agrekolem do zielonych i biohumusem po prostu. No i rosną w ten sposób. Myślę, że być może mogłyby nawet puścić więcej tych liści, gdybym zasadziła je wcześniej i gdybym może użyła jeszcze jakichś bardziej wymyślnych nawozów. Natomiast do takich y, stosunkowo prostych roślin użyłam takiej metody nawożenia i sprawdza się. Chciałam tylko powiedzieć, że na wielkość liści nie narzekam. Lata tu ziemiórka. Chciałam tylko powiedzieć, że na wielkość liści nie narzekam, ale bateria, jak to już na film z kaladiami przystało, uznała, że nie będzie mi to dane, więc mówię to teraz. Życzę Wam bardzo serdecznie miłego dnia, miłego wieczoru. Bardzo chętnie przyjmę łapki w górę, subskrypcje, jeśli tylko macie ochotę je zostawić, to na pewno pomoże mojemu kanałowi się rozwijać. No i do następnego. Obiecuję, jak na razie żadnych kaladiów więcej.